No przeważnie ja lubię takie wojenne, wie pan, filmy. Kombojskie takie, jak gdzieś strzelanina, bitwa, to mi najlepszy taki film odpowiada, wie pan. Bo takie, wie pan, miłosne to mi nie odpowiadają te filmy. To nie dla mnie takie filmy, wie pan. Ja lubię takie więcej agresywne filmy, jak się biją, walczą, wie pan, no to jest wtedy śmieszne dla mnie, wie pan, bo ja się wtedy jestem zadowolony z tego.
Padnij! Padnij! Padnij!
W rozkroku. Rozłóż te nogi, poczekaj. Się rozłożę tu. Co cię rzucał?
Nic,
Co nic? Chodź, zobaczymy do tej torby. Co cię to kazał robić? Co?
Stańcie już tutaj teraz. No ten wypadek lepiej poszedł. Ten zatrzymany trochę uciekał, bo tak to przedtem mu sam w ręce wpadł. Uciekał, trochę się i wartownik zmachał przy tym. Do kontroli podszedł prawidłowo, bo kazał w rozkroku stanąć i przeprowadził wstępną kontrolę.
Ludzie wchodzą, tam stoi wartownik. Ludzie wychodzą, tak samo stoi wartownik. Czy ja, czy drugi, proszę pan, stoi. Nikt nie ma prawa wyjść wcześniej. Do widzenia. Nawet niech przyjdzie sam pułkownik. Dalej nie ma prawa poruszenia. Niech on tam będzie sam generał. Ja go nie puszczę. Prosimy torebkę pokazywać. Dziękuję. Torebkę. Prosimy naciskać, panowie. Dziękuję. Do widzenia. A jak ja stoję, to on musi kartę. A jak on mnie nie odbije? Dlaczego pan nie odbija karty? Przyciskamy se, kolego. A to dowódca warty pisze meldunek, to już wtedy on zostaje ukarany. Te jego karę komisja rozpatruje. Proszę pana, tam mąż zaufania jest, rada zakładowa, proszę pana. Sekretarz partii jest, proszę pana. I oni wtedy rozpatrują tę sprawę. To już taki człowiek jest wykolejony, proszę pana. Tędy, tam pan nie pójdzie teraz, proszę pana. Do widzenia.
Taka coś ala owczarek niemiecki, prawda?
No tak.
Dobrze, proszę pana. To ja panu dowodzik osobisty pokażę.
Proszę bardzo.
To jest instrukcja dla właścicieli psów.
Dobrze.
I to jest świadectwo szczepienia psa przeciw wściekliźnie.
Aha, dobrze.
Proszę. Schronisko, słucham.
No każdy człowiek ma do czegoś, wie pan, zamiłowanie. No ja mam, proszę pana, zamiłowanie do tej kontroli. Mam zamiłowanie kontrolować tych swoich kolegów, tych wędkarzy. Zabieramy kije, proszę pana, którzy nie mają opłacone karty czy siecie, proszę pana, zabieramy. No wie pan, ja no jest, no można powiedzieć, mam takie hobby, do tego jestem, wie pan, przyzwyczajony po prostu. Taki sprzęt, jak ja mam zabrany, jak ja komuś zabierę, proszę pana, to ja daję pokwitowanie jemu i daję mu termin, żeby się zgłosił po odbiór sprzętu. Którego dnia i o której godzinie. Bo on może przyjść w innych godzinach. To on tego sprzętu nie uzyska. Ja mogę sobie kupić, proszę pana. Ja mogę ten sprzęt kupić, który zabrałem, proszę pana. Jak on kosztował, dajmy na przykład 500 zł, to my go kupujemy za 150. Za pół ceny. Cały kołowrotek, żyłka, wszystko, wędkę, wszystko mogę kupić. No mnie teraz też, proszę pana, 30-lecie będzie się należało, proszę pana. Oznaczenie i w kopercie pieniądze. 500 zł, 600 zł, wie pan, zależy. To się nazywa prezent. Nagroda to się nazywa prezent, proszę pana. Bo ja się honorowo udzielam, wie pan. No to normalnie, proszę pana, ten dany mistrz bierze, ma swoje blombownice, proszę pana, blombę i on, proszę pana, swoją blombownicą oblombuje te hale. Magazyn wyrobów musi być zablombowany. Drugi magazyn surowców zablombowany. Bo jak nie jest zablombowany, proszę pana, to wtedy my już meldunek piszemy na danego kierownika. Dyrektor wtedy, jak już dyrektor pismo pójdzie do dyrektora, jak dyrektor przeczyta tę książkę, to furmaniak nie cereguje się. Nie ten, tylko tłucze 3-miesięczne premie z głowy.
O proszę, to jest młodzieżowiec akurat. Proszę, siadajcie tu, kolego. Widzę, że pierwszy młodzieżowiec jest. Dzień dobry, kolego. I chcecie zdawać na kartę młodzieżową, tak? Ja wam dam takie pytanie. Na ile wędek koledze wolno łowić?
Na jedną.
Tylko na jedną. Czy na żywca wolno łowić?
Nie.
Nigdy nie wolno łowić młodzieży. Dam następne takie pytanie, które jest bardzo podchwytliwe. Czy okoń ma wymiar ochronny?
Nie ma.
No widzicie, jak ładnie kolega odpowiada? Zdał egzamin. Proszę bardzo. Dziękuję.
Nie ma nikogo już?
Jeszcze tam ktoś, jak ktoś jest, nie.
Jak ktoś tam jest, to dajcie.
To co, byłoby to wszystko już, tak?
Tak, dziękuję.
Cztery.
Jak idziemy w kontrol, proszę pana, dajmy na przykład do Serocka. Zajeżdżamy wozem, czy nasz tam idzie 15 czy 20, proszę pana.
Nie ma jakichś problemów?
Sprawdzamy. Jest w nocy kontrol robimy też, proszę pana. W nocy kontrol.
Problem to teraz się to ja bym prosił na środę koniecznie fotografię.
No i psów bierzemy, proszę pana. Zostań, zostań, nie można. Nie można, Suńka, Suńka. No chodź do pana, chodź. Chodź, chodź, no chodź, chodź pies, chodź. Chodź prędko, prędko, prędko. Dobry, chodź, no tutaj, no dobry, dobra. Chodź tu, teraz tu, zostań, Sunia, siad tu, tu, siad, siadaj, siadaj tu, szybko, siadaj. Siadaj tu, leż, zostań, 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 zostań. Chodź, Suńka, no chodź, chodź, chodź pies, chodź, chodź pies, chodź. Sunia, chodź tutaj. Suńka, chodź tu, Sunia, chodź. Sunia, chodź, Suńka, Sunia, chodź na, chodź. Na, chodź tutaj, Suńka, chodź. Sunia. Chodź, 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 Suńka. Chodź tutaj, chodź tutaj, chodź. Dlaczego nie poszła? Chcesz, żebym cię zbił? Zostań. Zostań. Chodź tutaj. Chodź, zostań tu, zostań tu.